Wszystko zaczęło się przypadkowo zupełnie, dlatego że pierwszy naparstek dostałam od mojego taty. I był to naparstek węgierski. Kompletnie nie miałam pojęcia o tym, że można zbierać naparstki. Właściwie nie pomyślałam o tym wtedy, wówczas kiedy dostałam ten naparstek, że to będzie początek tak wielkiej kolekcji. W tej chwili, tak na dzień dzisiejszy, jestem przygotowana, jest 895 tych naparstków. Natomiast leci do mnie chyba 6 sztuk, zdaje się, z Wielkiej Brytanii w tej chwili, także przybywa na bieżąco. No niejednokrotnie natrafiam na aukcję, gdzie sprzedawana jest nawet większa liczba naparstków, dlatego że ktoś wyprzedaje na przykład kolekcję swojej babci. Czasami uda mi się coś dzięki temu upolować niesamowitego. Absolutnie nie mam zamiaru stracić majątku na tym hobby, po prostu jest to dla mnie zabawa. Staram się szukać, szperać, wynajdować i dla mnie największą frajdą jest właśnie wiadomo, no, zakupienie naparstków za jak najniższą cenę i również niepłacenie też za tą wiedzę, którą zdobywam. Własnoręcznie zrobionym naparstkiem przede wszystkim obdarowała mnie moja sympatia, co oczywiście, no wiadomo, jest chyba najpiękniejsze. I na pewno to jest właśnie dla mnie bardzo, bardzo ważny naparstek. Chociaż może jest trochę krzywy i może trochę jest nieużyteczny. Większość ludzi dziwi się bardzo nadal tym hobby i muszę przyznać, że jest to duża frajda, bo to jest takie sympatyczne zdziwienie. Bo nigdy się nie spotkałam z tym, żeby naprawdę ktoś popukał się w głowę i powiedział, że w ogóle dziewczyno, co ty robisz? Zawsze szukając jakiegoś konkretnego, w oczy wpadnie mi kilka innych. Więc tak naprawdę to jest takie never-ending story po prostu.